Halo, dzień dobry Państwu, witam Państwa Kazimierz Marczewski. Proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, że jesteśmy na balu kończącym, na balu seniora, to jest Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Robią ten bal z okazji i chcą pożegnać lato. Zobaczymy, jak będą dzisiaj żegnali lato. Zaraz podejdziemy, proszę zobaczyć, około 100 osób przybyło na to spotkanie. I jest dość chłodno, temperatura 18 stopni, ale to seniorom zupełnie nie przeszkadza. Zobaczycie Państwo, jak będą tutaj szaleć, że tak powiem, na parkiecie. Na razie oglądnijmy ich przed oficjalnym rozpoczęciem balu. Jeszcze chwileczkę. Proszę bardzo, są sami panowie, to się rzadko zdarza, bo panowie są rozchwytywani, zawsze na tego typu balach jest więcej kobiet niż panów, ale to wynika ze statystyki takiej, że kobiety żyją dłużej, panowie żyją krócej. Widzimy przed rozpoczęciem, proszę zobaczyć, troszeczkę muszą być cieplej ubrani wszyscy. Wejdźmy tutaj i popatrzmy na... Zapraszamy do udostępniania tej transmisji wszystkim, którzy nas oglądają, pokazywania swoim znajomym.
Dzień dobry Państwu.
O, już mówi pan przewodniczący
Witam Państwa serdecznie na dzisiejszym ostatnim pikniku oczywiście tego roku.
i zobaczymy, co mówi pan prezydent.
Bawiło się u nas 362 osoby na pikniku i było 150 osób na wczasach. Daje 562 osoby. Dołączyli do nas oczywiście tutaj gości, pan prezydent, pan Filipowicz, proszę.
Być może przyszły prezydent Bolesławca, zobaczymy.
Członek zarządu, starosta pan Stanisław Chojnicki.
To powiat bolesławiecki, proszę Państwa. Pozdrawiam już Teresę z Głogowa.
Dziękujemy pani Eni za catering i Przemkowi, że zawsze nas tu gościła. Będzie nas bawił oczywiście pan Bronek do godziny 19:30.
Pan Bronek
Mamy tutaj obecnie telewizję Bolesławiec i pana Marczewskiego.
Serdecznie pozdrawiam.
Bolec.Info.
Bolec.Info, tak, to jest najważniejsze, proszę bardzo.
Ja również wszystkich witam, że my się spotkali w ostatni już piknik tego lata oczywiście. No i wszystkich zapraszam na spotkania środowe, które się odbywają 15:30 w boku, bezpłatnie, możemy kawki się napić, herbatki i tak dalej. Teraz będzie w tym roku jeszcze Dzień Seniora to jeszcze nie wiemy, ale Andrzejki 27 listopada,
Możemy pozdrowić, bo to transmisja na żywo. Może pan pozdrowić Bolesławian, nie ma problemu.
Wszystkiego najlepszego dla całej
23 listopada
Proszę bardzo.
braci emerytów.
będą Andrzejki. W tym roku oczywiście.
Dziękuję bardzo. Nie możemy przeszkadzać.
Dzień Seniora jeszcze jest do uzgodnienia.
I tak samo w czasy mamy w przyszłym roku. Do Rewala dwa turnusy od 31 do 13, od 13 do 26 i w Świnoujściu mamy od 31 sierpnia do 14 września.
Proszę zobaczyć, jak panie pięknie wystrojone, uśmiechnięte, zadowolone. Proszę. Panowie troszkę bardziej poważni, ale jak tam kielicha wypiją, to będzie, oczywiście wody mineralnej, to będzie lepiej.
Także będziemy zapisywać już w październiku, ale którego jeszcze nie ustalone.
Nie możemy promować alkoholu.
No i tyle. Życzę dobrej zabawy.
O.
Ja to proszę pana starostę i pana prezydenta o zabranie głosu.
Teraz oficjalne przemówienia, proszę Państwa. Podejdę, przepraszam panie redaktorze, troszeczkę przejdę tutaj, żeby też pokazać no, nasze władze powiatowe i miejskie. Obydwaj panowie z prezentami, proszę Państwa, z kwiatami, proszę zobaczyć.
Jak się przychodzi w gości, to trzeba przynieść prezent.
Tak jest, pan prezydent od razu mnie tutaj strofował.
Nie strofował, tylko wyjaśnił.
Wyjaśnił, przepraszam bardzo, panie prezydencie. Na pewno pan prezydent pięknie tutaj zaraz powita wszystkich.
No, będę się starał. Panie prezesie, pani skarbnik, szanowni państwo, no mamy koniec wakacji i myślę, że państwo troszeczkę ten melancholijny smutek zaczynacie odczuwać. No bo już ta przyroda nie taka żywa i zielona i barwna. No ale są na to lekarstwa. Nic tak dobrze nie służy na dobre samopoczucie, jak spotkanie z drugim życzliwym człowiekiem i tutaj Państwo jesteście tego prawdziwym przykładem. Pozwolę sobie w imieniu mojego szefa, pana prezydenta Piotra Romana i władz miasta podziękować Wam za współpracę, życzyć udanej zabawy. Na ręce pana prezesa chciałbym przekazać drobne upominki, no bo to wiadomo, że w takich sytuacjach raczej trzeba się rozweselać. I osobiście tutaj chciałbym życzyć szczególnie panu prezesowi dużo zdrowia. Tak pewnie jak my wszyscy. Będzie dobrze. Trzymamy kciuki.
Musi być dobrze, bo kto by się tym zajął?
Musi być dobrze. Oczywiście.
To każdy tak nie może. To musi być człowiek, który do tego jest stworzony, żeby potrafił prowadzić.
Nie, nie. Pan prezes jest stworzony.
A jeszcze ze mną w parze.
Także panie prezesie, żeby tego nie przedłużać, tak, drobny jakiś upominek tam, nie wiem, dobrze byłoby. Nie. No dobrze, ale już państwo się domyślacie. Natomiast na ręce pani skarbnik ten bukiet kwiatów.
Dziękuję bardzo.
I tutaj jeszcze wejdę w słowo, bo wspomniała Pani o Dniu Seniora. W naszym mieście 1 października mamy Dzień Seniora. Szybko zerkam na ściągę. W tym roku mamy to bardzo rozbudowane, bowiem zaprosiliśmy do współpracy różne instytucje, które no, mogą seniorom i zwykle tak jest, że pomagają. Czyli na przykład Wojewódzki Szpital w Bolesławcu zaproponuje Państwu konsultacje związane z no, jego funkcją tego szpitala i dzień otwarty w szpitalu odbędzie się o godzinie 15 tego samego dnia.
U nas wszyscy mają te ulotki, także oczywiście.
Tak, macie Państwo? To nie będę przedłużał. No w każdym razie zapraszam na godzinę 12. Państwo chcecie tańczyć, a ja tutaj przynudzam. <laughs> Okej. Może aż się boję. Dziękuję serdecznie w takim razie i życzę Państwu udanej zabawy. I pan starosta, jak zwykle, razem jesteśmy. Proszę, panie Staszku.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, pozwólcie, że w imieniu Zarządu Powiatu Bolesławieckiego, pana starosty Tomasza Gabrysiaka oraz własnym złożę najserdeczniejsze życzenia. Już tutaj było powiedziane. Przede wszystkim życzę Państwu zdrowia, tak żebyście się tak czuli zawsze pod przywództwem tu pana Jana i pani, i pana, i małżonki pana Jana i zarządu, tak żeby ta atmosfera panowała nie tylko na pożegnaniu lata, ale przez cały, cały rok.
I zarządu.
Tego Wam życzę. Pozwólcie, że te kwiaty, które mam, wręczę małżonce pana Janka. Proszę. A panu Janowi, żeby był zdrowy, to tu się tutaj podzielił tym, co tutaj jest, panie Janku.
I zapraszam tutaj do stołu.
I życzę wszystkiego dobrego i jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. Dziękuję bardzo.
Do następnego spotkania, żebyśmy się spotkali w komplecie.
No i proszę Państwa, oficjalnie bal został otwarty. No i mam nadzieję, że teraz wszyscy ruszą do tańca.
Ja serdecznie dziękuję Państwu za miłe przybycie, że tyle nas tu jest 100 osób. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Panie Bronku, możemy zagrać. To proszę bardzo.
Zapraszamy do tańca.
Jeszcze, drodzy Państwo, chciałem nadmienić, ponieważ pan Janek tutaj nie skończył. Drodzy Państwo, w tym roku, jak tutaj już prezes powiedział, nie będzie zabawy sylwestrowej. Natomiast jeśli Państwo będziecie mieli ochotę skorzystać z zabawy sylwestrowej najbliżej, proponowałbym do Kruszyna, tam będziemy akurat robili wspaniały Sylwester, także serdecznie Państwa również zapraszam. Pewne informacje, które będą podane tutaj u pana Janka w biurze. Ja już Państwu wszystko przekażę, co tam po kolei będzie, jaka kwota, ewentualnie co tam w jadłospisie będzie. To tyle, co mogę i zapraszam Państwa już, kochani, do zabawy.
I za chwilę pan Bronek, proszę Państwa, rozpocznie tutaj Swój najsłynniejszy styl, proszę.
Chodźcie, kochani.
Zobaczymy, kto pierwszy. I już są chętne dziewczyny.
Ten wieku aż do tam, piękny imię nosi wiatr. Ta jedna ukochana, Karoliną nazywa.
Pozdrawiam Lidię, pozdrawiam Pawła. No i czekamy na tańce.
Tylko ona jak ze snu, topi serca mego lód.
Już jest pierwsza para.
Tylko ona, ta jedyna, ta szalona Karolina.
Sorry, przepraszam.
Tylko ona jak ze snu, topi serca mego lód. Tylko ona, ta jedyna, ta szalona Karolina.
I za chwilę zobaczycie Państwo, co się będzie działo na parkiecie. Już trzeba było chwilkę dosłownie. I już szaleją. Proszę zobaczyć. Proszę bardzo. O, proszę, jak to pięknie. Ojej, jak cudownie.
Pocałować dzisiaj chcę, nie chcesz wiedzieć, jak i gdzie.
Zobaczcie Państwo, ile mają energii, ile mają, jakie ruchy, proszę Państwa, proszę bardzo.
Zaszaleję jeszcze raz, niech nas znów obudzi czas.
O, tak, znakomicie.
Tylko ona jak ze snu, topi serca mego lód. Tylko ona, ta jedyna, ta szalona Karolina. Tylko ona jak ze snu, topi serca mego lód.
Dziękujemy bardzo za całusy, dziękujemy bardzo.
Tylko ona, ta jedyna, ta szalona Karolina.
Widzicie Państwo? To są seniorzy, proszę Państwa. Plus 55 niektórzy, ale są młodsze osoby, starsze, no tak to wygląda. I wejdziemy w środek tych tańców. Wejdę.
Tylko ona jak ze snu, topi serca mego lód. Tylko ona, ta jedyna, ta szalona Karolina. Tylko ona jak ze snu, topi serca mego lód.
I już widzimy z drugiej strony.
Tylko ona, ta jedyna, ta szalona Karolina.
Proszę zobaczyć. Temperatura 18 stopni, dziękuję. Pozdrawiają Bolesławian, zapraszają do tańca. I tak jest.
Zawsze coś, kochani, wprowadzimy.
I następny. I następny kawałeczek. Pewnie. O, ciągle szybkie.
I coraz szybciej, i coraz ładniej, proszę Państwa. Znakomicie.
Ja niczego się nie boję, biorę zawsze to, co moje i dlatego tobie tylko to, co swe.
I łapiemy jedną parę, proszę bardzo.
Uwodzą mnie kobiety, każdy sobie dziś nie widzi tylko właśnie mnie. Wystarczy dopada mnie, gdy w nocy, gdy otwierasz nagle drzwi
I pozdrawiam Janusza. I zapraszamy tutaj, to są seniorzy, jesteśmy na ulicy Spacerowej, jesteśmy tutaj na basenach w Bolesławcu, znakomicie się bawią.
i wszystko zmienia się, gdy znosi łzy, musisz tłumaczę ci.
Rozpoczął się bal pożegnalny, proszę bardzo.
Uwierz mi, kochanie, to nie byłem ja.
Już o, proszę zobaczyć, jak szaleją, proszę zobaczyć, jak tutaj tam, proszę.
Przecież tylko ciebie widzę w moich snach.
Jak osiemnastki, proszę Państwa, to znakomicie wygląda.
Nie wiem, kim jest ta dziewczyna, ona wszystko nam zmieniła. Ja tylko o tobie marzę cały czas.
Sam mam ochotę zatańczyć, ale może następnym razem. Proszę bardzo.
Uwierz mi, kochanie, to nie byłem ja.
Przejdę dalej, żeby pokazać maksymalną ilość tych osób.
Ta czerwona szminka to jest jakiś żart. Gdy wróciłem, pusto było i to wszystko się śniło.
1 na 1, 2 na 1, 3 na 1. Wszystko zależy, co grają, jak grają, tak tańczą nasi seniorzy.
Ja ją widzę dzisiaj pierwszy raz.
<clears throat> Proszę bardzo. Coraz więcej nas ogląda, udostępniajcie. Pozdrawiają Bolesławian. No. Pozdrowić, to na żywo transmisja, pozdrawiamy wszystkich. Proszę, jak ty uśmiechnięci, o proszę bardzo.
Chociaż w górach się schowałem, o kobietach nie myślałem, aż przy Bożej karczmie zobaczyłem ją. Ta królarka słodka była, swą urodą mnie skusiła, czy ciężkie było, by odwrócić wzrok.
Proszę zobaczyć. Widzi pan, panie Januszu, jak to wygląda?
Lecz wiem, że jutro nowy stanie dzień i spojrzy w oczy twe.
I to tam, proszę.
I znowu strach dopada mnie, gdy będę prosił cię.
Dostojnie. Proszę zobaczyć. Pięknie to wygląda, prawda?
Uwierz mi, kochanie, to nie byłem ja. Przecież tylko ciebie widzę w moich snach.
Przejdę.
Nie wiem, kim jest ta dziewczyna, ona wszystko to zmieniła. Ja tylko o tobie marzę cały czas. Uwierz mi, kochanie, to nie byłem ja. Ta czerwona szminka to jest jakiś żart. Gdy wróciłem, późno było i to wszystko się zmieniło. Ja Twoją widzę dzisiaj pierwszy raz.
Dziękuję pani Basiu za pozdrowienia dla mnie i dla całej ekipy.
Pamięć to nie byłem ja.
Nie wszyscy tańczą jeszcze i Bożena nas ogląda.
Przecież tylko ciebie widzę w moich snach.
Brawo. I wchodzimy dalej, patrzymy, proszę zobaczyć.
Wiem, nie jest ta dziewczyna, ona wszystko nocny.
Serce się rwie do tańca, proszę państwa.
Ja tylko o tobie marzę cały czas. Uwierz mi, kochanie, to nie byłem ja. Ta czerwona szminka to jest jakiś żart. Gdy wróciłem późno było i to wszystko się zmieniło.
Proszę państwa, oglądacie na Facebooku Bolec.Info transmisję na żywo balu pożegnalnego.
Ja tę twoją widzę dzisiaj pierwszy raz.
Bal pożegnalny oczywiście lata, a gdy przychodzi jesień, znowu będą się bawić.
Uwierz mi, kochanie, to nie byłem ja.
No i czekamy na trzeci, ostatni kawałek.
Zawsze, kochani, coś nowego wprowadzamy troszkę. Jeszcze sobie.
Powinien być najszybszy.
Szalona blondyneczka, kochani.
Da radę, da. O, proszę, teraz dopiero będą wybijać. Przepraszam. A tu dziewczyny, proszę zobaczyć.
Minęło już 30 lat, gdy każdy z nas miał mało lat.
Jeszcze niektórzy idą.
Piosenki grało się z swego klubu wiem gdzie i po Polacy śmiał jest.
Proszę.
Myśli dyskotek nie ma już, w Rawizach też nie gra cud.
O, i tu panie wychodzą poza ten parkiet, proszę.
Muzyka jest chaos, lecz został seks, donosi słyszę prysk. Jesteś szalona, szalona, mówię ci, w wiosnę śpiewałem.
To jest nasze...
Gdy przez te oczy zielone oszalałem.
Tu jest mikrofon, proszę.
Pozdrawiam całe starostwo.
Od razu zwariowałem. Jesteś szalona, szalona, mówię ci. W wiosnę śpiewałem. Gdy przez te oczy zielone oszalałem.
Jedziemy.
Gdy w tym punkcie od razu zwariowałem.
Z bliska obejrzyjmy, proszę bardzo.
Tak się bawią u nas? Hopa!
Widzicie państwo, jak warto bawić się, warto tu przyjść, warto. Seniorzy są niesamowici.
Piosenki, które każdy zna, śpiewali zapomnień czas.
Dają czadu, proszę bardzo. Pozdrawiam Mariana, oczywiście Bożenę, Basię, wszystkich pozostałych, którzy nas oglądają.
Bo dziś muzyka to tu już tyle lat, wszyscy Polacy, Polska i świat.
Udostępniamy transmisję innym, będzie nas więcej oglądać. Warto.
Miliony fanów znają nas. I tylko czasem gdzieś dzwoni tu idzie, ktoś sobie się jesteś szalona, szalona, mówię ci.
I znowu do tej samej ekipy, proszę. O, proszę.
Nocy wiosny śpiewamy, gdy przez te oczy zielone oszalałem.
Jesteś szalona, mówią. Czy nie jest to prawda? Proszę zobaczyć.
Na sekundzie od razu zwariowałem. Jesteś
Szalona, mówię ci, blondynce pioskę śpiewałbym, by przez te oczy zielone oszalałem, na tym punkcie od razu zwariowałem.
O, proszę. To osiemnastki by tak nie powiedział, proszę Państwa. Znakomity bal. Z każdej strony popatrzmy. O. I wchodzimy w tłum.
Jesteś szalona, szalona, mówię ci, piosence pioskę śpiewałbym, by przez te oczy zielone oszalałem, na tym punkcie od razu zwariowałem.
Znakomicie.
Jesteś szalona, szalona, mówię ci, a blondynce piosenkę śpiewałbym, by przez te oczy zielone oszalałem, na tym punkcie od razu zwariowałem.
Pięknie, proszę Państwa. Tak bawią się seniorzy. To jest najbardziej roztańczona grupa seniorów w Bolesławcu. A niektórzy mówią, że w ogóle na całym świecie, proszę Państwa. I Krysię pozdrawiam.
Jeszcze, kochani, zostańcie.
Jeszcze jeden kawałek, to też przeprowadzimy, pokażemy jeszcze Państwu. O, to lubią strasznie. Tam, tara, tararara. Tam, proszę. I coraz szybciej. Proszę zobaczyć. I przejdę w koło, żeby pokazać wszystkich. Proszę. Tańczą, rozmawiają, skaczą. Proszę zobaczyć. Skąd tyle siły w tych młodych, starszych już osobach? Znakomici są, proszę. I szybciej, i szybciej, i ładnie. I z uśmiechem. Proszę zobaczyć. I wchodzimy dalej. Jedni odpoczywają, drudzy tańczą, proszę. I pozdrawiają nas. Tak, pani Krysiu, faktycznie super, no nie tylko super, tylko fantastycznie. Pozdrawiają państwa, panowie.
Czyż nie pięknie, proszę Państwa? Widzicie sami. No i podrygują i proszę. Co potrafią panie, co potrafią panowie, proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć, jak dostojnie, jak pięknie. Szkoda, że pan prezydent nie przyszedł się pobawić trochę, no ale trudno. Widzicie państwo? Znakomicie. I oni tak będą się bawić prawie do 20. Małymi, krótkimi przerwami, proszę państwa. Będziemy promować tych ludzi. To są znakomite, proszę państwa. To jest piękne spotkanie integracyjne, polegające na zabawie, na spotkaniu, na rozmowach.
Dziękuję Państwu bardzo, zapraszamy na posiłeczki.
I na posiłeczek zapraszają, a my, proszę państwa, będziemy kończyli tą transmisję na żywo. Już wszyscy nie są nawet zmęczeni, widzę, tylko zadowoleni schodzą z parkietu, żeby chwilkę odpocząć. Halo, proszę Państwa, mówił Kazimierz Marczewski z Bolec.Info. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie naszej transmisji. Pozdrawiam wszystkich serdecznie w imieniu seniorów, emerytów. Przypominam Państwu, że na basenach bawi się około 100 osób ze Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, kończę naszą transmisję. Zapraszam na oglądanie transmisji na żywo z Bolec.Info. Pozdrawiam serdecznie, Kazimierz Marczewski.